Jeżeli pan marszałek uzna, że jest jakiś konflikt, ja złożę bardzo chętnie. Proszę państwa, ja tu nie przyszedłem dla żadnej kariery. Pani redaktor doskonale wie, jak wyglądają projekty informatyczne, w jakim stanie są, jakie jest opóźnienie tych projektów informatycznych. Ja się boję po prostu, że my w ogóle nie zdążymy zrealizować tych projektów, a szczególnie sieci szarej kopalni.
Ale pan powiedział panu marszałkowi to, że pan może złożyć.
Oczywiście.
Co pan powiedział dokładnie?
Powiedziałem, że jest duże zagrożenie, przecież już któryś raz.
Ale nie, ja mówię o tym, że w związku z tą nagonką, tak to nazwijmy, na pana osobę, w związku z tymi zarzutami o ten nepotyzm i tak dalej, to pan może złożyć rezygnację?
Nie, powiem państwu szczerze. Nie, powiem tak. Oczywiście, że tak. Jeżeli będzie pan marszałek uzna, że jest jakiś konflikt, jak najbardziej. Ja tu naprawdę nie przyszedłem robić żadnej kariery. Państwo wiecie doskonale, że nie jestem tu rok, dwa i wiecie, ile rzeczy mi się udało zrobić w kulturze. Proszę zobaczyć.
Jest pan gotowy zrezygnować z tego stanowiska dla uspokojenia tej sytuacji?
Nie, nie, panie redaktorze, proszę mi w ten sposób pytania nie zadawać.
Nie, no ja pytanie.
Bo to nie jest, ja się nie czuję winny tutaj, absolutnie, ani moja rodzina. Ja się tu nie czuję winny, bo nie mam tu żadnego jakiegoś z mojego nadzoru nad tymi osobami. Czy ja mam jakiś nadzór nad Rzeszowską Agencją Rozwoju Regionalnego?
Nie, ale jak pan zamierza uciąć to jakoś logicznie, mądrze, rozsądnie?
Ale co mam ucinać, proszę państwa?
No tę nagonkę.
To co, mają się mam powiedzieć rodzinie, macie się pozwalniać z pracy, tak?
Nie, ale jakie pan widzi rozwiązanie tej sytuacji?
Czy ja mam sam zrezygnować? Czy ja mam z pracy zrezygnować? Nie wiem, proszę państwa. Nie wiem.
Bo to się będzie odbijało i na panu, i na.
Na czym się będzie odbijało?
No to już powstał apel.
To jest, proszę państwa, zemsta człowieka, który niewiele tu zrobił w tym urzędzie. Państwo widzicie, nawet to czytając. Niewiele zrobił, bo nadzorował projekty informatyczne, które mamy, no powiem, że na niewielkim stopniu zaadresowane, są bardzo zagrożone.